Bóg powiedział: czcij swego ojca i matkę, a będzie ci się dobrze powodziło i będziesz długo żył na ziemi, którą Pan Twój Bóg da Tobie. Miłość ojczyzny wynika właśnie z tego przykazania dekalogu. Bo ojczyzna to nasze matki, ojcowie, nasi dziadowie, pradziadowie, przodkowie. Ojczyzna to nasza ziemia, to nasza historia, to nasz język, nasza kultura. To wszystko jest ojczyzna, nasza matka. Polska to jest ziemia święta, ziemia zorana pracą i nauką pokoleń. Ziemia zroszona krwią męczenników. Ziemia ogrzana miłością ojców i matek. Polska to jest ziemia święta. Ziemia ta jest święta, bo rodzi. Rodzi nie tylko chleb w złotych, złotych łanach zboża, ale rodzi świętych synów i córki, świętych Polaków. Naród święty, nie byle jaki, naród ochrzczony i wierny Bogu. Naród Popiełuszków, Wyszyńskich, Chmielowskich, Balickich, Pelczarów i Markiewiczów. Naród święty. Ta ziemia święta rodzi rzeszę niezliczoną, co po tej ziemi szła przed tron Boga i Baranka, aby tam na wieki w nowej ziemi chwalić imię Boga.
To ziemia święta. Tę ziemię świętą się całuje. W tym święto Jano-Pawłowym geście całuje się tę ziemię tak, jak się całuje ręce matki. Ziemia ta jest święta, bo odkąd przed tysiąc i pięćdziesięciu laty wkopano w nią krzyż Chrystusowy, stała się więcej niż ziemią. Odkąd stanął na niej krzyż Chrystusowy, ta ziemia, święta ziemia, stała się ołtarzem i była uświęcana ofiarą, bo na ołtarzu się składa ofiarę, ofiarą krwawą i ofiarą cichą. Na tę ziemię, jak na ołtarz, wylewana była krew. Krew za wolność naszą i waszą. Morze, morze czerwone polskiej krwi. A rzeki, co to morze zasiliły, mają imiona. Grunwald, Kirchholm, Chocim, Wiedeń, Warszawa tysiąc dziewięćset dwadzieścia, Westerplatte, Katyń, Oświęcim, Monte Cassino, Warszawa tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery, Wołyń, Smoleńsk i wiele, wiele innych. Mnóstwo rzek i czerwone, wielkie czerwone morze polskiej krwi na tej świętej ziemi, która stała się ołtarzem. I przez to Morze Czerwone wiedzie droga do nowej ziemi, do ziemi obiecanej, do ziemi wolności. Poślij, Panie Mojżesza, niech Twoją laską uderzy to morze. Niech te czerwone wody się rozdzielą i otworzy się droga. Droga do wolności. Ta ziemia zalana krwią jest święta. Przez krew stała się ołtarzem. Tę ziemię się całuje w święto Jano-Pawłowym geście, jak się całuje kamień ołtarza. Zaprawdę, zaprawdę ta ziemia jest święta.
Bo jest jak księga spisana przez Boga. Spisana nie na kamiennych tablicach, ale na sercach, duchem Boga żywego. Tę ojczyznę, tę księgę Bóg pisał i święta jest, bo to Bóg dał ludziom pióro do ręki i sławą tę rękę ludzką człowieka wodził, aby na tej ziemi pisała to, co Jego, to, co Boże, to, co święte. I tak na tej ziemi żyły proroki, co ziemię tę zapisały wiedzą i mądrością. Kopernik, Heweliusz, Mickiewicz, Jan Kanty, Słowacki, Skłodowska, Łukasiewicz, Baczyński. Boże, spraw, aby ta księga nie była zapieczętowana. Złam pieczęcie głupoty i lenistwa. Otwórz, Panie, na nowo przed nami tę księgę i naucz nam ją, nam ją czytać. Naucz czytać tę ziemię, ziemię, księgę mądrości, tę Ewangelię polskiego ludu. Ta ziemia jak księga jest święta. Tę ziemię się całuje. Tak, całuje się w święto Jano-Pawłowym geście. Całuje się ją jak księgę Ewangelii. Zaprawdę, zaprawdę ta ziemia jest święta, bo ma władców świętych, co święcie władali. Pod ich berłem ziemia nasza świętym królestwem Boga się stawała. I wołamy dzisiaj: przyjdź na naszej ziemi królestwo Twoje, Panie. Poślij na nowo ducha, Panie, mądrości i ofiary, który prowadził świętą Jadwigę Królową. Daj rządzącym łagodność świętego Kazimierza Jagiellończyka i daj im czułość świętej Kingi, Pani Sądeckiej. Tchnij ojczyznę naszą duchem miłosierdzia świętej Jadwigi Śląskiej i duchem męstwa sługi Bożego Traugutta. A przede wszystkim Królu Królów i Panie Panujących, Władco i Wodzu niezwyciężony przez nikiego. Patrz, jesteśmy świętym królestwem Twojej Matki Przenajświętszej. Usłysz z ust naszych, Panie, Bogu Rodzica Dziewica, Bogiem sławiena Maryja. Tymi słowy Polska mówić się uczyła. Usłysz głosy, napełń myśli, człowiecze, słysz modlitwę, ją wznosimy.
Tak, Królestwo Maryi. Polska to Królestwo Maryi, to ziemia święta i trzeba ją całować w święto Jana Pawłowym geście, jak się całuje święty obraz Boga Rodzicy, bo to jej królestwo. Ale siostry i bracia, jest jeszcze jeden pocałunek, wstrętny pocałunek, złożony na świętości za trzydzieści srebrników. Udawana miłość, udawana za pieniądze, by zyskać i mieć. Fałszywa miłość Judaszowa. Panie, Panie, jeśli bym miał tak całować tę ziemię, niech mi język przyschnie do gardła. Boże, Rządco i Panie narodów, z ręki i karności Twojej racz nas nie wypuszczać. A za przyczyną Najświętszej Panny Królowej naszej błogosław Ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierną była, chwałę przynosiła imieniowi Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. Wszechmogący, wieczny Boże, spuść nam szeroką i głęboką miłość ku braciom i najbliż-, najmilszej Matce, Ojczyźnie naszej, byśmy jej i ludowi Twemu, swych pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje, rządy kraju naszego sprawujące, by wedle woli Twojej ludem sobie powierzonym, powierzonym mądrze i sprawiedliwie zdołali kierować. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Powiedział baczność, na prawo, patrz. Powiedział baczność, pocznij.
Flagę państwową z okazji Święta Niepodległości podnieść.
Szanowni Państwo, drodzy goście dzisiejszej uroczystości. Należymy do pokolenia, które nigdy nie odczuwało utraty wolności. Nie musieliśmy także stawać do walki o wolność ojczyzny. Smak niewoli i wojny znamy tylko z historii. Możemy powiedzieć w tym względzie, że jesteśmy szczęśliwcami. Nie zwalnia nas jednak od odpowiedzialności za przyszłość ojczyzny i od pamięci o naszej bogatej, ale trudnej historii. Mamy obowiązek pamiętać także o ludziach, którzy składali ofiary z własnej krwi i życia za ojczyznę. Dzisiejsza uroczystość z okazji dziewięćdziesiątej siódmej rocznicy odzyskania niepodległości spełnia ważny cel, jakim jest przypominanie o naszej historii, a także uświadamianie nam o powinnościach względem ojczyzny. Ojczyzna to dar i zadanie. Tak nas nauczał święty Jan Paweł drugi. Cieszymy się z faktu, że żyjemy w wolnym kraju, ale musimy pamiętać o trudnych latach, kiedy to poprzez brak poszanowania ojczyzny i stawanie, stawianie prywatnych celów nad dobrem społecznym, a także nad interesem państwa przez szlachtę w osiemnastym wieku, niegdyś silna Rzeczpospolita upadła i została rozgrabiona przez sąsiadów. jedenastego listopada ustanowiono świętem państwowym po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Trwało to jednak świętowanie bardzo krótko i powróciło dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Dzisiaj nikt nie wymaga od nas ofiary z krwi ani z życia, ale rzetelnej i uczciwej pracy. Naszym najważniejszym zadaniem na obecny czas jest troska o dziedzictwo przodków i losy przyszłych pokoleń. Naszą modlitwą podczas mszy świętej i uczestnictwem w tym apelu zaświadczamy, że pamiętamy o tym, co najważniejsze, a więc o ojczyźnie. Życzę Państwu i sobie, abyśmy potrafili umiejętnie korzystać z wolności. Dziękuję.
O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szpary stój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą. Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos. Legiony to rycerska buta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nam życia los, na stos, na stos.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Biało-czerwona znów płynie nad nami, biało-czerwona, a my wciąż ci sami. Biało-czerwona, kolor ten pamiętasz, biało-czerwona, dobrze, że choć od święta.
Ja to mam szczęście, że w tym momencie żyć mi przyszło w kraju nad Wisłą. Ja to mam szczęście.
Mój kraj szczęśliwy, Piękny, prawdziwy, ludzie uczynni, w sercach niewinni, mój kraj szczęśliwy.
Jest jeszcze coś, co ten kraj różni od innych, w uszach ci brzmi. Od najmłodszych lat dziecinnych. Wypełnia place, ulice i domy, znajomy zgiełk, twoja mowa co śni. Bez historii, mowy, sztuki, bez mądrości tej z nauki, naród się zamieni w bezimienny kraj. Dziś ojczyzna jest w potrzebie, czeka ciebie, wierzy w ciebie. Tysiąc lat historii patrzy w serce twe. Masz obronić co najlepsze, by służyło Polsce jeszcze. Liczy na twą pomoc dziś ojczyzna twa. Dziś ojczyzna twa.
Hej, dziewczynki, posłuchajcie, raz, dwa, trzy. I gazety przeczytajcie, raz, dwa, trzy. Są tam wesołe nowinki.
Wesołe nowinki!
Będzie pobór na dziewczynki, raz, dwa, trzy.
Najpiękniejsze z okolicy, raz, dwa, trzy. Przeznaczają do konnicy, raz, dwa, trzy. A która nie ma ochoty,
Co nie ma ochoty?
To ją wezmą do piechoty, raz, dwa, trzy.
Pułk najpierwszy z warszawianek, raz, Dwa, trzy. Ma się nazwać pułk ułanek, raz, dwa, trzy. Wielkie wezmą do dragonu.
Wezmą do dragonu!
Stare panny do furgonu, raz, dwa, trzy.
Wygadane porucznikiem raz, dwa, trzy. Wykształcone pułkownikiem raz, dwa, trzy. Gdy będzie chłopców kochała,
Gdy będzie kochała,
dojdzie stopnia generała raz, dwa, trzy.
A ksiądz proboszcz, gdy to słyszał, raz, dwa, trzy. Tak pośpieszał, że się zdyszał, raz, dwa, trzy. Mocno boleje, żałuje,
Boleje żałuje,
że się z panienką formuje, raz, dwa, trzy.
Gdy ksiądz proboszcz się dowiedział raz, dwa, trzy. Na plebanii nie usiedział raz, dwa, trzy. Zgłosił się więc takim planem,
zgłosił z takim planem,
by go zrobić kapelanem raz, dwa, trzy.
Brawo!
Dziękujemy ślicznie. Zapraszamy na grochówkę.